Cześć wszystkim, witam w kolejnej części odcinka ze składania M S dwieście trzydzieści jeden. Piłę bym już do tej pory złożył, tylko kwestia taka jest, że mamy tutaj tego Farmer Tech, ten tłok, co miałem zakładać, czterdzieści dwa i pół. Nie pomierzyłem suwmiarką, ile ma stary, a stary ma czterdzieści jeden i pół. I byłem pewny, że on będzie pasował. Co się okazało, że on czterdzieści dwa i pół ma. czterdzieści jeden i pół, a ten czterdzieści dwa i pół i nie pasuje. No i musiałem zamówić, bo mówiłem, że na jakimś zamienniku złożę ją. To zamówiłem, Dolpima przyszedł taki tłok czterdzieści jeden i pół. I ten tłok będzie pasował, bo stary tłok tyle samo ma, czterdzieści jeden i pół. Ja byłem pewny, że nie będę musiał kupować tłoka, że mam w garażu do dwieście trzydzieści jeden, pisze czterdzieści dwa i pół, ale nie pomierzyłem suwmiarką. Mój błąd, no to musiałem zaczekać parę dni, aż przyjdzie inny tłok. No i złożymy go na tej Dolpima. Zobaczymy, jak na tym będzie chodzić. Cylinder ładnie wygląda. Jestem zadowolony z tego honowania. Super. Gniazdo wylotowe wyczyszczone od, od strony wydechu. No cóż, będę brał się za składanie za chwilkę. No to na przyszłość pamiętajcie, są tłoki czterdzieści dwa i pół do trzydzieści, do M S dwieście trzydzieści jeden i są tłoki do M S dwieście trzydzieści jeden czterdzieści jeden i pół. Musicie sobie po prostu pomierzyć przed zakupem, nie, nie zakupywać tego pochopnie, bo pochopnie to może być tak jak w moim przypadku. Akurat ten miałem w garażu, bo kiedyś widocznie zamówiłem, leżał. No i cóż, będziemy składać. To tyle. Więc następny film pewnie pojawi się dzisiaj albo jutro, zależy, bo będę brał się za składanie, muszę to pokleić wszystko, silikon położyć. Znaczy, no, silikon specjalny, czerwony. Ja stosuję czerwony, kiedyś stosowałem szary, taki y, też miałem, ale akurat mamy jedną tubkę jeszcze czerwonego, to wykorzystam to. No to dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Uszczelniacze mamy już założone, łożyska też. No to bierzemy się do roboty. Myślę, że z godzinka, półtora i będzie złożona. Wszystko wyczyszczone, pięknie, ładnie. O, tak to wygląda. To na razie, hej.